Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co się dzieje, gdy umierasz? Tomasz Kowalski, zwykły dentysta z Krakowa, doświadczył tego na własnej skórze. Po dramatycznym incydencie stanął w obliczu nieba, spotkał Jezusa i odkrył tajemnice, które mogą odmienić życie każdego z nas. Co przyniosła mu ta niezwykła podróż? Jakie przesłanie z tamtej strony zmieniło jego sposób postrzegania rzeczywistości? Poznaj historię, która zmusi cię do zastanowienia się nad tym, co jest naprawdę ważne w życiu. I odkryj, jak miłość, przebaczenie i nowe zrozumienie mogą stać się twoją codziennością. Zanim przejdziemy dalej, jeśli podoba ci się tego rodzaju treść, która pozwala ci zastanowić się nad życiem i tym, co istnieje poza nim, koniecznie wesprzyj kanał. Zostaw swoje, zarejestruj się i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić takiego raportu transformacyjnego. I powiedz mi tutaj w komentarzach, czy kiedykolwiek przeżyłeś doświadczenie, które zmieniło twój światopogląd? Przejdźmy do historii. Nazywam się Tomasz Kowalski i jestem dentystą. Mieszkam w pięknym Krakowie z moją żoną Anną oraz naszymi dwójką dzieci, Zofią i Jakubem. Od zawsze żyłem spokojnym życiem, poświęcając się swojej pracy oraz rodzinie. Każdy dzień był zorganizowany wokół moich obowiązków w klinice, a wieczory spędzałem z najbliższymi, budując wspólne wspomnienia. Wydawało mi się wtedy, że mam wszystko, czego potrzebuję do szczęścia. Pewnego dnia, wracając do domu po długim dniu, poczułem, że coś jest nie tak. Moje myśli wciąż krążyły wokół pacjentów i ich oczekiwań, a ja starałem się odprężyć w obecności mojej rodziny. Anna przygotowywała kolację, podczas gdy Zofia i Jakub bawili się w salonie. Postanowiłem pomóc trochę żonie, a jednym z zadań, które wziąłem na siebie, było naprawienie starej lampy w jadalni. Stałem na krześle, delikatnie manipulując przewodami, zastanawiając się nad codziennymi sprawami. Od zawsze miałem talent do naprawiania różnych rzeczy, więc myślałem, że to będzie bułka z masłem. Jednak w pewnym momencie wszystko poszło nie tak, jak planowałem. Gdy włączyłem wyłącznik, poczułem potężny zastrzyk energii. Prąd przeszył moje ciało z siłą, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Zanim zdążyłem zrozumieć, co się dzieje, straciłem równowagę. W jednej chwili widziałem moją rodzinę, a w następnej wszystko zniknęło. Moje ciało upadło na ziemię, a ja unosiłem się nad nim. To uczucie było przerażające, ale jednocześnie niesamowicie ekscytujące. Patrzyłem na moje ciało leżące na podłodze, bezwładne i martwe. Nie mogłem uwierzyć, że to ja. Czułem się, jakby to nie było nic więcej niż odległe wspomnienie. Zobaczyłem Annę, która rzuciła się do mnie przerażona. Jej twarz odbijała strach i ból, a moje serce zabiło mocniej na widok jej cierpienia.
Widziałem, jak Zofia, nasza córka, dzwoni na numer alarmowy, jej małe rączki drżą z niepokoju. Miałem ochotę krzyczeć, powiedzieć jej, że wszystko będzie dobrze. Ale nie mogłem wydobyć z siebie ani jednego dźwięku. Czułem się bezsilny, nie mogąc jej pomóc. W momentach takich jak te zaczynamy dostrzegać, co jest naprawdę ważne. Życie, które do tej pory wydawało się normalne, nagle stało się ulotne. Zrozumiałem, jak bardzo kocham moją rodzinę. To uczucie, mimo przerażenia, było niezwykle potężne. Wtedy zacząłem zastanawiać się, co właściwie czeka na mnie po drugiej stronie tej chwilowej nieobecności. To była zaledwie zapowiedź tego, co miało nadejść. Unosząc się nad swoimi własnymi oczami, patrzyłem na to, co się działo w moim domu z dystansem, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. To było jak oglądanie filmu, w którym jestem zarówno aktorem, jak i widzem. Widok mojej żony, Anny, był przerażający. Jej twarz była blada, a oczy pełne łez, gdy próbowała mnie obudzić. Krzyczała moje imię, ale dźwięki nie docierały do mnie. Czułem ogromną bezsilność, jakby cała moja moc i kontrola nagle się ulotniły. Zofia, nasza utalentowana dwunastolatka, z wielką determinacją dzwoniła na numer alarmowy sto dwanaście. Słyszałem trzepotanie jej serca, nawet z tej dalekiej perspektywy. To była chwila, w której przeszłość i przyszłość zlewały się w jedno. Miałem tak wiele do zrobienia, tak wiele do kochania, a teraz patrzyłem, jak moja rodzina zmaga się z tym, co mogłoby być tragiczne. Czułem, jak w sercu rodzi się niepokój. To była nie tylko moja walka, ale także ich. W mojej duszy zagościła myśl, że mogę ich zostawić. Nie tylko w tym momencie, ale na zawsze. Wciąż widziałem, jak Anna tuli mnie do siebie, a ja nie mogłem jej pocieszyć. Chciałem wziąć ją za rękę, powiedzieć, że wszystko będzie w porządku, ale byłem uwięziony w własnym ciele, które wydawało się odległe i obce. Zaczynałem odczuwać coś, co przypominało jakąś niezwykłą siłę, jakby coś wzywało mnie do odejścia od tego wszystkiego. Unosiłem się wyżej, patrząc na swoje ciało leżące na podłodze, a świat wokół mnie zdawał się kręcić w zwolnionym tempie. Słyszałem dźwięki syren i głosy medyków, ale były to echo, jakby z innego świata. W miarę jak toczyłem się w kierunku tej siły, moje myśli zdominował jeden obraz. Moja rodzina. Pojawiły się w mojej głowie wspomnienia. Widziałem Zofię, gdy po raz pierwszy coś narysowała. Jakuba, gdy nauczył się jeździć na rowerze, a przede wszystkim chwile, które spędzałem z Anną, nasze wspólne biesiady, planszówki i wieczory przy lampce wina. To były chwile, które zdefiniowały moje życie, a teraz czułem, że mogę to wszystko stracić. Ogarnęła mnie fala smutku, ale zaraz potem do mojego serca wkradło się uczucie spokoju.
Czułem, że w miarę jak odchodziłem od mojego ciała, opuszczałem także wszystkie troski. Strach ustąpił miejsca zrozumieniu, podczas gdy z daleka patrzyłem na swoją rodzinę, wiedziałem, że muszę wrócić. Cokolwiek czekało na mnie w tym nieznanym miejscu, moim obowiązkiem było stanąć za moimi bliskimi. To potężne pragnienie miłości i chęć ich ochrony sprawiły, że z sercem pełnym emocji spojrzałem jeszcze raz na moją rodzinę. W tej chwili zrozumiałem, że życie nie polega tylko na osiągnięciach zawodowych, ale na relacjach, które budujemy. Każda chwila miała znaczenie, a ja postanowiłem, że nie poddam się łatwo. To był dopiero początek mojej podróży. Zaraz po tym, jak moje myśli wypełniły się pragnieniem powrotu do mojej rodziny, poczułem, jak jakaś niewidoczna siła zaczyna mnie pociągać w górę. Było to uczucie jednocześnie delikatne i niesamowicie potężne. Wyglądało jak ciepły podmuch wiatru, który zerwał mnie z ziemi, unosząc ku górze. Z każdą chwilą świat wokół mnie stawał się coraz mniejszy, a ja unosiłem się coraz wyżej i wyżej. Obserwowałem Kraków z lotu ptaka, miasto, w którym spędziłem całe swoje życie. Wiedziałem, że moje serce zawsze będzie związane z tym miejscem. Z daleka widziałem zamek królewski na Wawelu, który dumnie wznosił się nad Wisłą. Przypomniałem sobie chwilę, gdy wraz z rodziną spacerowaliśmy po rynku głównym, dzieląc się śmiechem i radością. Czułem, jak zapach pierogów i świeżo pieczonego chleba na zawsze będzie mi towarzyszył w pamięci. Zaczynała mnie otaczać niesamowita atmosfera spokoju. Czułem, jak wszystkie troski i stresy znikają, pozostawiając jedynie uczucie głębokiej harmonii. W tym momencie byłem wolny, wolny od problemów dnia codziennego, wolny od oczekiwań i lęków. Pomyślałem, że wiem, dlaczego to się dzieje. Moje życie nie kończyło się, lecz zaczynało. To była podróż w głąb samego siebie, w poszukiwaniu istoty życia. Nagle zobaczyłem przed sobą jasny, lśniący tunel. Jego ściany były wypełnione niesamowitymi kolorami, od intensywnego błękitu po soczystą zieleń. To było tak, jakbym przechodził przez drzwi do innego wymiaru. Z każdą chwilą dźwięki stawały się harmonijne, jakby natura samodzielnie tworzyła symfonię, która wirowała wokół mnie. Widok tunelu wciągał mnie coraz głębiej i głębiej. Każdy krok w stronę jego wlotu przynosił nowe uczucia, nowe odkrycia. Czułem, że wkrótce wejdę w nową rzeczywistość, w miejsce, gdzie nie ma bólu, cierpienia ani lęków. To była obietnica czegoś niezwykłego, a ja nie mogłem się doczekać, aby to odkryć. Czułem, że za tym tunelem czeka na mnie coś lub ktoś niezwykłego. Przechodząc przez jasny tunel, byłem otoczony olśniewającym blaskiem. Światło wyglądało jak chmura unoszących się gwiazd, pulsująca w rytmie nieznanej melodii. Każdy krok, który stawiałem ku portalowi, wypełniał mnie uczuciem euforii i bezpieczeństwa.
To było miejsce, w którym czas nie miał znaczenia, a wszystkie troski zostały za mną. Czułem się, jakbym dryfował w stanie błogiego relaksu, jednocześnie pełnego ekscytacji. Gdy dotarłem do końca tunelu, ujrzałem przed sobą wielki, lśniący portal, który zdawał się otwierać w nieskończoność. Jego powierzchnia mieniła się kolorami tęczy, a w powietrzu unosił się słodki zapach kwiatów, których nigdy wcześniej nie czułem. Jakbym przekroczył granicę, która oddzielała nasz świat od rzeczywistości, w której wszystko było doskonałe. Przed portalem stanęły postaci, które emanowały niesamowitą miłością. To były istoty, które można było określić jako anioły, choć ich obecność była znacznie głębsza. Nie potrzebowały słów, aby się komunikować. Ich uczucia przejawiały się w postaci nieskończonej miłości i wsparcia. Uśmiechy ich twarzy były jak promienie słońca rozjaśniające całą przestrzeń wokół. Kiedy wszedłem przez portal, ogarnęło mnie uczucie błogości. Lądowałem w krainie, która była niesamowicie piękna. Zielone pola rozciągały się po horyzont, a strumienie krystalicznie czystej wody biegały wśród drzew obficie kwitnących kwiatów. Słońce świeciło z niezwykłą intensywnością, ale nie było to irytujące jak w naszym świecie. To było światło pełne miłości i nadziei. W tej idyllicznej scenerii zauważyłem, że nie byłem sam. Obok mnie pojawiła się obecność, która budziła we mnie ogromną czci. Zobaczyłem postać w świetle, pulsującą miłością i współczuciem. To była najczystsza forma dobra, a jego obecność napełniała mnie spokojem, którego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Poczułem, że coś bardzo ważnego ma się wydarzyć. Ta obecność nie tylko mnie obserwowała, ale też wydawała się czekać na mnie. Czułem, że zbliżam się do czegoś niewyobrażalnego, spotkania z istotą, która zna mnie lepiej niż ja sam. To był moment, który miał odmienić wszystko, co kiedykolwiek wiedziałem o sobie i moim życiu. Gdy postać w świetle zaczęła się zbliżać, moje serce przepełniło się emocjami, a do głowy napłynęły myśli pełne zdumienia i oczekiwania. To był Jezus, nie było wątpliwości. Jego blask był oszałamiający, a jednocześnie uspokajający. W Jego obecności czułem się całkowicie przyjęty i kochany. Nie musiałem mówić, a On nie musiał zadawać pytań, nasze serca łączyła niewidoczna nić zrozumienia. W chwilach, gdy nasze spojrzenia się spotkały, poczułem, jak moje wszelkie troski i wątpliwości znikają. Jezus uśmiechnął się, a Jego oczy promieniały miłością, jakby dostrzegał wszystko, co skrywałem w swoim wnętrzu, moje radości, smutki, obawy i marzenia. Nie bój się, Tomaszu, powiedział łagodnym głosem. Jestem z tobą w każdej chwili twojego życia. Twoja miłość do rodziny i chęć poznania prawdy są piękne. Zrozum, że wszystko, co przeżyłeś, ma swój sens.
Jego słowa niosły ciężar, ale jednocześnie były pełne nadziei. W tej chwili poczułem, że moje życie zyskuje nową perspektywę. Jezus ukazał mi, jak ważne jest życie w miłości, przebaczeniu i zrozumieniu. Nie tylko dla siebie, ale także dla innych. Podczas naszej rozmowy miałem wrażenie, że czas przestał istnieć. Każde słowo, które wypowiadał, wydawało się być jak promień światła rozświetlający mroki mojej duszy. Wieziono mnie do nowych zrozumień, głębszych prawd o miłości i o życiu, które miało czekać na mnie po powrocie. Ten moment, to spotkanie, pozostanie w mojej pamięci na zawsze jako klucz do spełnienia mojej prawdziwej misji. Jezus rozpoczął swoją podróż po niebiańskim królestwie, a ja miałem zaszczyt i przyjemność iść u Jego boku. Przechodziliśmy przez pola pełne kwitnących kwiatów, które emanowały kolorami, jakich nigdy wcześniej nie widziałem. Każdy krok przynosił nowe odczucia radości i spełnienia. Każdy zapach, każdy dźwięk otaczał nas niesamowitą harmonią. Byłem otoczony miłością, jakiej nie potrafiłem opisać. W miarę jak podążaliśmy za Jezusem, ujrzałem ludzi, którzy mijali nas z uśmiechem na twarzy. Byli to moi bliscy, którzy zmarli wiele lat temu, dziadkowie, przyjaciele, a nawet pacjenci, którym nie mogłem pomóc za swojego życia. Każde z tych spotkań było dla mnie wzruszające. Czułem, że nie tylko oni mnie witają, ale również wyrażają wdzięczność za moje życie i decyzje. Wyjątkowe chwile spędzone z moją ukochaną babcią Marią były dla mnie najcenniejsze. Objęła mnie mocno, jak za dawnych czasów, a ja poczułem wielką miłość. Jestem z tobą zawsze, Tomaszu, powiedziała ciepłym głosem. Twoje życie ma ogromne znaczenie, a każdy trudny moment był częścią twojej drogi. Odkrywałem niebo jako miejsce bez bólu i cierpienia, zamiast tego pełne radości i pokoju. Widziałem, jak dusze dzielą się miłością i wsparciem, zrozumienie, którego wcześniej mi brakowało. Wraz z każdym nowym odkryciem, które czyniłem, moje serce stawało się lżejsze, a dusza wypełniała się głębszym zrozumieniem sensu życia. Czułem, że nie tylko jestem w niebie, ale że to niebo było również we mnie. W trakcie tej niezwykłej podróży Jezus zatrzymał się, patrząc mi głęboko w oczy. Czułem, że w tym spojrzeniu kryje się coś niezwykle ważnego. Tomaszu, powiedział z głębokim współczuciem, twoje życie na ziemi ma jeszcze wiele znaczenia. Chciałbym, abyś zrozumiał, co jest istotą twojej misji. Przez chwilę milczeliśmy, a ja czułem, jak jego słowa przenikają mnie, niosąc potężne objawienie. Jezus kontynuował.
Twoja misja to szerzenie miłości, zrozumienia i przebaczenia. Nie tylko w twojej rodzinie, ale także wśród ludzi, z którymi się spotykasz. Wiesz, że życie jest krótkie, ale każda chwila może mieć znaczenie, jeśli wypełnisz ją miłością. W miarę jak mówił, ogarnęła mnie fala emocji. Zrozumiałem, że wszystkie trudności, jakie musiałem znosić, miały swoją rolę w formowaniu mnie jako człowieka. Moje błędy, porażki, a nawet sukcesy były częścią większego planu. Nie będziesz nigdy sam, dodał, bo miłość jest najpotężniejszą siłą na ziemi. Jezus zbliżył się do mnie i położył dłoń na moim ramieniu. W tym momencie poczułem, jak ściany między nami znikają. Byłem wypełniony uczuciem siły i otuchy. W moim sercu zrodził się nowy entuzjazm i determinacja do powrotu. Wracaj, Tomaszu, powiedział. Podziel się tym, co doświadczyłeś i żyj w sposób, który zainspiruje innych. Twoje słowa mają moc zmienić świat. Czułem, że to przesłanie będzie moim światłem na nadchodzące dni. Pełen wdzięczności i determinacji gotowałem się na powrót do życia, które czekało na mnie z otwartymi ramionami. Nagle poczułem, jak moja dusza jest wciągana w dół, zbliżając się do mojego ciała. To było uczucie, jakby całe moje istnienie było ciągnięte z siłą, której nie mogłem zignorować. Równocześnie ogarnął mnie lęk, ale wiedziałem, że muszę wrócić. Czułem, że moja misja na ziemi nie została jeszcze zakończona. Gdy otworzyłem oczy, przywitał mnie znajomy widok. Jadalnia, moja rodzina, a w tle dźwięki syren karetki. Moje serce zabiło mocniej, gdy zobaczyłem Annę, która trzymała moją dłoń, a w jej oczach czaiła się mieszanka ulgi i przerażenia. Zrozumiałem, że byłem nieobecny przez około trzydzieści minut, ale dla mnie te chwile wydawały się wiecznością. Czułem, że coś we mnie się zmieniło. Miałem całą tę wiedzę i doświadczenia z nieba, miłość, pokój i przesłanie, które musiałem przekazać. Moje życie nabrało nowych barw. W tej chwili, bardziej niż kiedykolwiek, zrozumiałem, że każdy moment jest cenny, a ja byłem gotów, by żyć w pełni dla siebie i mojej rodziny. Po powrocie do domu każda chwila wydawała się intensywniejsza, a życie zyskało nowe znaczenie. Zdecydowałem, że muszę podzielić się moją historią. O każdej wolnej chwili opowiadałem o moim doświadczeniu bliskim, przyjaciołom, a nawet pacjentom w klinice. Chciałem, aby każdy mógł usłyszeć przesłanie, które przyniosłem z tamtej strony. Najważniejszym momentem było moje wystąpienie podczas mszy w Bazylice Mariackiej. Serce biło mi mocno, gdy stanąłem przed zgromadzeniem, a moje myśli wróciły do spotkań z Jezusem oraz z moimi bliskimi na niebiańskich łąkach. Z emocjami w głosie opowiadałem o miłości, przebaczeniu i o tym, jak ważne jest życie w zgodzie z samym sobą i innymi.
Widząc wzruszone twarze, czułem się spełniony. Ludzie podchodzili do mnie po mszy, dziękując za to, co usłyszeli. Wiedziałem, że moja historia ma moc, by inspirować. Szczęście, które płynęło z głębi mojego serca, było nie do opisania. W końcu znalazłem nowe powołanie, które mogło dotknąć żyć innych ludzi. Z każdym dniem zaczynałem dostrzegać, jak moje życie nabiera zupełnie nowego wymiaru. Otworzyłem się na świat, angażując się w różne inicjatywy, które wspierały lokalną społeczność. Organizowałem spotkania, gdzie dzieliłem się moimi doświadczeniami, a także inspirowałem innych do działania w duchu miłości i zrozumienia. Zacząłem również angażować się w pomoc potrzebującym, wolontariat w schroniskach, organizacja zbiórek charytatywnych. Każda chwila, którą poświęcałem, przynosiła mi nie tylko satysfakcję, ale także radość, którą mój duch odczuwał w głębi. Czułem, że wypełniam swoją misję, staję się narzędziem miłości. Moja rodzina wspierała mnie na każdym kroku. Często organizowaliśmy wspólne akcje charytatywne, a moje dzieci Zofia i Jakub z radością angażowały się w działania na rzecz innych. Widziałem, jak ich serca się otwierają, a ja czułem, że spełniam swoje zadanie jako ojciec. Teraz, gdy patrzyłem na swoje życie, zdawało się ono być jak niekończąca się podróż ku lepszemu. Wiedziałem, że nie jestem sam, a miłość, którą dzieliłem, wracała do mnie w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewał.